I would be up waiting for you if you had to leave. I would wait a lifetime if you were at sea. I just wanna say that I feel that our love is real. Maybe we should hurry up and seal the deal. Oh, oh, I just wanna love you right. Oh, oh, love you till the end of time.
Hej, witajcie w kolejnym vlogu. Jest sobota, urodzinowa sobota tej oto księżniczki. <laughs> Tak, czupiradło małe. O, zaraz będziemy się kąpać, tylko jeszcze trochę czasu potrzeba. To, żeby było tak na świeżo. Tak? Jest urodzinowa sobota, przygotowania już od rana są. Zatynkowałam już raz tort, znaczy drugi raz tort w sumie, już z rana, kiedy wszyscy spali, żeby na spokojnie to ogarnąć, tak jak widzieliście w sumie, bo nagrywałam to. <laughs> Mała je krakersy, tak? Swoją ulubioną przekąskę. Po chlebku, po pieczywie, tak? Niem, niem, niem. I tu a trzy na raz. Nieźle. Trzy na raz sobie gryź. Już tam trochę ogarnęliśmy z wierzchu tu, czyli odkurzyłam, ogarnęłam w pokoju. Bartek umył prysznic, bo prosiłam go, żeby to zrobił kilka dni temu, ale nigdy nie miał, <laughs> nie, ale nie miał czasu po prostu na to. Jakoś tak zapominał. Umył też Fiata, bo nie wiem, czy Wam tutaj mówiłam na kanale, czy nie, ale Fiacik wrócił z dworu, że tak powiem, bo on był na dworzu, mała się nim tam bawiła przez okres wiosenno-letni, no ale teraz wrócił na czas jesienno-zimowy do domu, pójdzie sobie tutaj do pokoju, będzie sobie czekał, a mnie teraz czeka przenoszenie zabawek typu właśnie kuchenki, tego koszyczka z zabawkami i tak dalej, wszelkich zabawek tutaj, żeby tam było <laughs> więcej przestrzeni w salonie. Cała impreza, a wszyscy goście będą w salonie. No i robimy dalej, nie? Ogarniamy. Na szczęście tort jest gotowy. No i wygląda znośnie. Według mnie. Jak na mój pierwszy tort, to jestem naprawdę z siebie dumna. Zobaczymy, jak będzie wyglądał z dekoracjami i tak dalej. Bo jestem też dumna z tego toperu. Naprawdę jestem z siebie dumna. No i trzeba tam po prostu ogarnąć w salonie, przygotować stokrotki, przygotować balony, tak? Umyć tego brzdąca, ogarnąć siebie, tak? I będzie impreza, tak? Czupiradło moje małe.
Uuu. Czupiradło nieuczesane. A niech se tak łazi. Mama nie chce krakersa. Ba, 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 ba. Tak. Idziemy ogarniać? Idziemy ogarniać? Sprzątać? Przenosić zabawki? No to idź do salonu. A ja Was bardzo serdecznie zapraszam do oglądania dalszej części tego vloga urodzinowego. Tak?
I just wanna hold you for forever.
Pan kotka?
Every day you're making me better. 'Cause a love like this is rare. And I wanna take you there. I would give it all away to do it all again. Make our love a story that would never end. Never thought I'd feel so alive, looking in your eyes.
No dobra, i wygląda tutaj to tak. Na ten moment się naprawdę poważnie zastanawiam, czy tej kuchenki tutaj nie zostawić. Nie wiem, oczywiście ona już swoje porządki robi. Ale trudno, niech się bawi. No.
I just wanna love you till the day I die. Oh, oh,
Pochlapane. Żeby jakkolwiek wyglądało, to trzeba je umyć. Na szarych na szczęście aż tak bardzo nie widać.
I just wanna love you right. Oh, oh, love you till the end of time. I just wanna hold you for forever. Every day you're making me better.
Będę robić sałatkę makaronową. No i muszę ugotować makaron. Mam kilka rodzajów, ale wybiorę... To są wszystko chyba bez glutenu. Zwykły taki. O! I ciemniejszy, gryczany. Wszystkie są bez glutenu. I teraz tak. No chodź. Op. Muszę oczywiście odmierzyć. Op. 250, 239. Proszę, ten ciemny tutaj. O, masz te dwa. Proszę. Nie, mama ci więcej nie da. O. Tak ci mogę zrobić. Proszę. Co, bawimy się? Tak?
Makaronem. Już praktycznie wszystko ogarnięte. W kuchni mam ogarnięte. Nie, mama nie chce tego jeść. Nie. Wszystko ogarnięte praktycznie. I zaraz będę się zabierać za pompowanie balonów. Tak? I ogarniania całych dekoracji. No. Za stokrotki muszę się zabrać. Tak? Jeszcze sporo do roboty. A jest koło godziny 11, więc nie mam dużo czasu. No i tutaj mamy wszystkie nasze balonowe dekoracje. To mamy bluey. Te balony, te dwójeczki, te balony. Tutaj od Asi. Mi przysłała paczkę. I te balony z zeszłego roku, więc ja wykorzystam tutaj chyba te różowe. Pomarańczowe w sumie oznaczają bingo. Usunę zielone. O, bo zielone mi się nie podobają. I myślę, że usunę te pudrowe różowe, tak mi się wydaje. Chociaż może. Zobaczymy. Mało jest niebieskich, a szkoda. Chyba tylko jeden.
'Cause a love like this is rare, and I wanna take you there.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
No pompuje się w pewnym momencie. No już to.
Tak, bo to chodzi o... No tam jest taki proszek.
Te balony są nie do napompowania, tylko mają coś w środku.
No wiesz, jak to jest? Bierzesz sodę oczyszczoną i wodę.
Mhm.
W środku jest bańka z wodą. Powiedzmy, co nie? Masz sodę, znaczy... I masz proszek z sodą. I ściśnij.
Mhm.
Ściśnij, po prostu.
Ba, ba, ba.
Ściskasz i to zaczyna musować.
O, ej, a tu też Asia takie dała. Tym.
Co, pompujące się?
Tak, no też mają coś takiego w środku.
Pokaż.
Ja mam nacisnąć.
Tak, dokładnie. Tylko strząknij, żeby to było, wiesz, najlepiej tutaj na dole, gdzie jest ten, do trzymania, no nie?
Mhm.
Zrzucasz wszystko?
Tak mocno?
O, poszło. Mocno trzeba.
O! Dobra. Nowości jakieś poznajemy.
Takich małych.
O, mamy jeszcze takie balony. W dwóch rozmiarach.
Tak? Dwójeczka. Słabo się trzyma trochę tutaj, ale... Bo ona jeszcze się pompuje.
No.
Fajne?
Masz. Nie wiem, jak to będzie się trzymało, ile czasu to wiesz. Bo nie chciałbym, żeby to po prostu nie wytrzymało do godziny 17.
Najwyżej nie wytrzyma. Mamy tą dwójkę od twoich rodziców jeszcze. Więc spoko. Jeszcze serduszka. Szkoda tylko, że w sumie jest jeden niebieski, bo drugi miał dziurę.
To co z tym?
I tutaj masz ten, no to możesz napompować jeszcze jeden. Ten.
Tu masz jeszcze trzy serca.
Dwa takie ciemne. To napompuję jeszcze, tak? Duży.
If I'm gonna love somebody, I just wanna love you. If I'm gonna love somebody, I just wanna love you. If I'm gonna love somebody, I just wanna love you. If I'm gonna love somebody, I just wanna love you. Oh, oh, I just wanna love you right. Oh, oh, love you till the end of time. I just wanna hold you for forever. Every day you're making me better. 'Cause a love like this is rare, and I wanna take you there.
We all want more than those 24 hours we waste on technology. We compare ourselves to everyone else. What if we're who we're supposed to be? If patience is so overrated and every day is what you make it, then what are we still waiting on? Oh, you never know what tomorrow holds, so fall in love and hold 'em close and call a friend you haven't seen since who knows when. Well, the earth will spin and grass will grow, so say all the things you usually Don't, it's beautiful, but inevitable. We're all gonna grow, you never know when.
Ale ładowanie jest takie jak alternator.
Popatrz. Co to? Będziemy otwierać i się bawić?
We all lose sleep on heartbreaks and just dreams that we're too scared to chase and make reality.
Tak? Wow! O! Założyć ci?
Witajcie w niedzielę, jesteśmy po imprezie. Jest godzina 12, dopiero jakkolwiek się ogarnęliśmy, bo ja czuję takie zmęczenie. Wszystko mnie boli, nawet nie wiem dlaczego, ale może dlatego, że latałam w te i we w te wczoraj. Chciałabym Wam wstawić tutaj krótką taką wstawkę, co Aurorka dostała na drugie urodziny. Wszystkie prezenty widzicie tutaj, przede mną. Więc już na dobrą sprawę widzicie, ale chcę Wam je wszystkie pokazać. Od moich rodziców i od siostry dostała bingo z lodami. Proszę bardzo. Bingo jako tako nie mamy, mamy samą Blue, więc ja jestem bardzo szczęśliwa, że mamy w kolekcji również bingo. Jak o bingo mowa, to my kupiliśmy te buciki. Na vlogu Wam wspominałam, że udało mi się dorwać fajny prezent. No właśnie to były te buciki. W moim Pepco była sama bingo, Bluey nie było, ale słyszałam, że właśnie i widziałam na różnych relacjach, że Bluey również jest, więc jeżeli wasze dzieci wolą, no to jasne, możecie kupować również Bluey. Ale dla mnie Bluey po prostu, w sensie te kolory tych bucików są takie bardzo chłopięce. No dlatego chciałam coś różowego, no bo wiem, że te różowe buciki będą do większości rzeczy pasowały. Od nas dostała zestaw fryzjerski z Action. Co jest fajne w tym zestawie, no to, że mamy pudełeczko, czyli możemy wszystko sobie tam wsadzić. Po drugie, mamy taką buteleczkę, do którego możecie wlać jakiś płyn, na przykład wodę, i normalnie dziecko może psikać. Nie zrobi tym krzywdy, więc spoczko. Mamy lustereczko. No i suszarka, która działa. Więc to też jest fajne, na baterię jest. I uważam, że to był fajny prezent. Nie wiem, jak długo pożyje, bo już prostownica się nam popsuła, bo nam sprężynka wypadła. Ale trudno, kto by to liczył. Od mojej koleżanki dostała taką książeczkę z tym futerkiem, czyli przytul mnie, i to jest wersja pupile. O, takie najdrobniejsze.
Bardzo jej się ta książeczka spodobała. No i również od tej mojej koleżanki dostała pralkę. Szukała odkurzacza. Chciałam odkurzacz z Action, ale jak nie było, to poprosiłam, żeby kupiła pralkę. Jest naprawdę bardzo fajne. Pierwsze, można tą pralkę otworzyć i dosłownie się tutaj wszystko fajnie kręci. Tutaj można przegródkę otworzyć, ale normalnie działa, normalnie się kręci. Ma różne takie opcje i to jest według mnie jeden z prezentów, który jest hitem. Tak jak widzicie tutaj, dostała dużą blue od wujka, więc to też był hit. Przytula się, ona lubi te pluszaczki, więc tak. No i najdroższy prezent z całego tego zestawu. Pudełko Wam nie będę pokazywać, ale jest to Albik. Albika dostała od mojej siostry, moich rodziców, bo to dosyć drogi sprzęt. Najdroższy jest to pióro, tak na dobrą sprawę. Plus dokupiły właśnie takie różowe etui i według mnie warto kupić takie etui, ponieważ łatwiej się jej trzyma. Wiecie, nie ześlizguje się to pióro. A Albika wzięły z książeczką Mój pierwszy elementarz. I naprawdę zaciekawiła się tym, powiem Wam szczerze. Wiadomo, że ona po prostu klika i nawet nie skończy ta książka mówić, ale kuma, o co chodzi i sobie tak przeklikuje, że tak powiem. Kupimy na pewno więcej tych książeczek. A przez to, że mamy już Albika, czyli tą najdroższą rzecz, no to możemy poszaleć z książeczkami i z różnymi opcjami, a patrzyłam, że naprawdę są fajne te książki. No i Albik jest taką rozwijającą się zabawką przyszłościową, że będzie mogła się uczyć liczenia, mnożenia, angielskiego na przykład, więc dobra, fajna opcja.
Move past closed doors, find out what they're closed for. I hear time will tell you everything.